Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Intel Extreme Masters dłużej w Katowicach.
Staramy się podnieść tę poprzeczkę i imprezę powiększać.
Trzecie Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w zimowym pływaniu.
Jest bardzo ciężko dzisiaj, woda 1,5 stopnia.
Rodzinne Targi Zdrowia. Clearex Chorzów AZS UŚ Katowice. Katowice Cup 2017.
Symbolicznego szampana się napijemy.
Finały Intel Extreme Masters już po raz piąty odbędą się w Katowicach. Najlepsi gracze świata przyjadą na Śląsk, by rywalizować o nagrody, których łączna pula wynosi aż 2,5 miliona złotych. Ze względu na coraz większe zainteresowanie organizatorzy postanowili podzielić tegoroczną edycję na dwa weekendy.
W ubiegłym roku niewątpliwie wszyscy i w poprzednich latach zauważyli, że zwłaszcza rano były bardzo długie kolejki. Wierzymy, że rozdzielenie dwóch najpopularniejszych gier, czyli League of Legends i Counter-Strike'a, spowoduje, że część użytkowników, którzy chcieliby obserwować te dwie gry, może się rozdzieli i dzięki temu generalnie rozgrywki i same Expo, które będzie w drugi weekend, będzie dostępne po prostu dla większej ilości osób.
Co roku staramy się podnieść tę poprzeczkę i imprezę powiększać, zwiększać jej zakres, rozmiar, jej atrakcyjność i nie inaczej będzie teraz. Planujemy zrobienie tej imprezy podzielenie na dwa weekendy, głównie po to, żeby móc więcej osób zmieścić w środku. Tak naprawdę to jest główny jakby powód. Ta kolejka przed Spodkiem co roku jest czymś miłym, bo gwarantuje sukces imprezy, ale z drugiej strony fakt, że po otwarciu bram i ich ponownym zamknięciu, kiedy obiekt jest już pełny, ciągle jeszcze jest dużo osób na zewnątrz, już nie jest takie fajne. Wolelibyśmy, żeby się wszyscy zmieścili i nie musieli marznąć na zewnątrz.
25 i 26 lutego zobaczymy finały rozgrywek League of Legends. Tydzień później, w dniach od 3 do 5 marca w Spodku zmierzą się gracze Counter-Strike Global Offensive oraz StarCraft 2. Wejście na imprezę jest bezpłatne, jednak podobnie jak w latach ubiegłych dostępne będą bilety wcześniejszego wstępu.
I wystartowali.
21 stycznia w Dolinie Trzech Stawów blisko 200 zawodników rywalizowało w trzecich Międzynarodowych Mistrzostwach Polski, Pucharze Świata ISA oraz Pucharze Czech w zimowym pływaniu.
Teraz właśnie Puchar Świata ISA, czyli Międzynarodowego Stowarzyszenia Pływaków Lodowych, na kilometr.
O godzinie 12 startują pozostałe dystanse w Mistrzostwach Polski i w Pucharze Czech na dystansie 100 metrów, 250, 750 i 500 metrów na koniec.
Pogoda do pływania była optymalna, to znaczy do zimowego pływania oczywiście.
Są do tego przyzwyczajeni pływacy, oni wiedzą, że będzie zimno, to jest efekt długiego treningu, natomiast nie ma wiatru, więc dla nich to dobrze, że nie wieje, bo jednak jak człowiek wyjdzie z wody i zacznie wijać, to jest nieprzyjemnie. A tak poza tym jest do przewidzenia. Woda jest spokojna, mamy wytyczoną trasę, dla nich to jest okej.
Tak jak Państwo widzicie, jest bardzo ciężko dzisiaj. Woda 1,5 stopnia, na dworze 0 kilometr. Nie ma takich zawodów ani w Polsce, ani na Syberii takich nie było, ani w Niemczech na Mistrzostwach Świata. Są po prostu tutaj, u nas.
Zapytaliśmy zawodników, co skłoniło ich do podjęcia decyzji o rywalizacji w tej dyscyplinie.
Chciałem mieć jakieś ekstremalne zajęcia.
I like it. Yeah. It's good for my body, good for health. I feeling very nice after this.
Po tym, jak zorganizowano pierwsze mistrzostwa w zimowym pływaniu w Polsce, trudno było przewidzieć, że impreza rozrośnie się do obecnych rozmiarów.
Ja z kolegami ogłosiłem zawody, a na tym najdłuższym dystansie stanęło 4 osoby tylko. Ale telewizja była. <laughs>
Frekwencja rosła jednak z roku na rok.
Teraz mamy 200 osób z całego świata i praktycznie czołowych pływaków też. Także jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego.
A wracając do trzecich międzynarodowych mistrzostw Polski w zimowym pływaniu, na najbardziej prestiżowym dystansie 1 kilometra zwyciężył Czech Rastislav Witek, a wśród pań Wiktoria Moris z Argentyny. Najlepszy z Polaków był Marcin Trudnowski z Elbląga, który zajął trzecie miejsce. Ponad 150 wystawców prezentowało swoje produkty i usługi na rodzinnych targach zdrowia 21 stycznia w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach.
Hasło tej imprezy to z bliskimi po zdrowie. De facto to jest idea, która przyświecała nam, tworząc to ogromne wydarzenie, pierwsze i zdaje się największe tego typu wydarzenie prozdrowotne na południu Polski. Jest to impreza, w której zaprosiliśmy mieszkańców Śląska, mieszkańców aglomeracji śląskiej, aby mogli spotkać się z farmaceutami, mogli spotkać się z producentami farmaceutycznymi, mogli spotkać się także z różnymi instytucjami, z różnymi stowarzyszeniami, które dbają o zdrowie, które zapewniają opiekę zdrowotną w naszym regionie. Chcieliśmy, aby ludzie mogli spotkać się bezpośrednio z producentami, aby mogli skorzystać z bezpłatnych badań, tutaj między innymi badania doplerowskie, między innymi badanie poziomu cukru we krwi, badanie skóry głowy, ale także, żeby mieszkańcy Śląska, żeby pacjenci z tego regionu mogli uczestniczyć w wykładach, a jest ich naprawdę multum, kilkanaście wykładów od godziny 10 do godziny 18.
W naszej ofercie mamy szeroki zakres produktów z konopi, począwszy od olejów, herbat, nasion, przez słodycze, mamy też kosmetyki, no i oczywiście olejki CBD, które są teraz coraz bardziej popularne.
Nasza hurtownia zajmuje się sprzedażą zdrowej żywności, którą tutaj prezentujemy, w takim naprawdę, w takiej namiastce można powiedzieć.
W czasie trwania targów nie zabrakło ciekawych pokazów i konkursów. AZS UŚ Katowice wygrał w Chorzowie 4-1 z Clearexem. Bramki dla katowiczan zdobyli Cygnarowski, Hewlik, Hasse i Wojtas. Dla rywali gola samobójczego strzelił Bednarczyk.
No, zagraliśmy go bardzo perfekcyjnie od strony taktycznej. Chłopcy zostawili mnóstwo zdrowia, chcieliśmy się bronić. Tak sobie pomyślałem, że ta taktyka może się sprawdzić. No i cieszę się, bo wygraliśmy. Jeszcze dodatkowo ułatwiła nam przepiękna bramka Michała na 1-0. Ułatwiła nam tą grę, potem spokojnie mogliśmy się cofnąć. Mamy naprawdę dobrych i doświadczonych zawodników, więc tak kontrolowaliśmy ten mecz, chociaż tak jak mówię, bardzo ciężko Clearex miał się do nas zbliżyć i walił głową w mur. No, to tak to niestety wyglądało.
Po 14 kolejkach AZS jest siódmy w tabeli. Prowadzi Rekord Bielsko-Biała. W hali sportowej Kolejarz w Katowicach rozegrano drugą edycję ogólnopolskiego turnieju halowej piłki nożnej Katowice Cup 2017 o Puchar Prezydenta Miasta Katowice.
W turnieju uczestniczy 20 zespołów, między innymi drużyny z miasta Katowice, która ma największą reprezentację tych drużyn. Oprócz tego gościnnie tutaj po raz pierwszy przyjechały zespoły z Opola, Krakowa, Pyskowic, Zabrza, Gliwic. No i powiem szczerze, zawody stoją na poziomie, można powiedzieć, półamatorskim, ze względu, że spora część tutaj zawodników występuje na co dzień w klubach trzecio-czwartoligowych oraz pierwszej ligi ogólnopolskiej futsalu, więc ten poziom jest tutaj zróżnicowany, ale jest tutaj, że tak powiem, 8 zespołów, które wyróżnia się tutaj spośród tych pozostałych uczestników.
Najlepszym zespołem okazała się drużyna Pachur Kwieciński, która pokonała w finale Sengam Sport Max Flis.
Szkoda, na pewno szkoda, bo dotarliśmy do finału, nie byliśmy gorszą drużyną, uważam, i na pewno mecz był wyrównany, równie dobrze my mogliśmy wygrać, ale trudno, chłopaki wygrali, gratulacje dla nich. Też naprawdę bardzo fajna drużyna.
Czy będziemy świętować? Na pewno jakoś delikatnie, delikatnie, ale jutro jest niedziela, jest kościół, w poniedziałek są studia, także niektórzy do pracy, także nie będzie za bardzo jak świętować, ale na pewno symbolicznego szampana się napijemy, <laughs> tak już powiem.
Turniej zorganizowali Miasto Katowice, Mosir Katowice oraz Towarzystwo Sportowe, Reprezentacja Śląskiej Ligi Górniczej Katowice. Patronat nad wydarzeniem objął Śląski Związek Piłki Nożnej.
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. 26 stycznia zapraszamy do klubu muzycznego Królestwo na giełdę winyli. 27 stycznia w Teatrze Śląskim gościnnie wystąpi Teatr Szóste Piętro z Warszawy ze spektaklem Słoneczni Chłopcy. W rolach głównych Piotr Fronczewski i Krzysztof Kowalewski. Polecamy karnawałowy spektakl dla dzieci z gościnnym udziałem wirtuoza akordeonu Marcina Wyrostka w sali koncertowej Katowice Miasto Ogrodów. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz katowicetv.eu. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!